<clears throat> Zresztą, jakby ja uważam tak, jeżeli ktoś na przykład podgryza, nie? No nie wiem, czy Marcin, czy ktokolwiek, to automatycznie daje mi prawo odpowiedzi na tym samym poziomie. Nie uważasz tak?
Ale to cię nie podgryza, ale się nie podgryza.
No nie, mówisz, że jestem kotwicą w duo.
A to Xayoo to powiedział?
No nie, no ty tak mówisz.
Aha!
Że mi nie przeszkadza, czy mi nie przeszkadza to, że... Jak to było? Że nie przeszkadza, że ci ciągnę w dół, tak? Mówi, że to Xayoo powiedział.
Ale to... Nie!
A kto powiedział? Mówili, że Marcin.
Jakiś widz!
No Marcin mówiłeś.
Nie!
Nie mówił Marcin, widzowie?
Nie, to o to chodzi? Kurwa!
Ja myślałem, że ty mówisz, że to Marcin mówił. Więc jakby, jeżeli wiesz, ktoś wbija szpileczkę, to też wbijam szpileczkę, ale tak to bym nie wbijał przecież z pizdy szpileczki, no.
No nie, no rozumiem, nie, no to... Ale o kurwa, to już się rozlało Krzychu mleko, przejebane.
Ej, ale nie, ja byłem pewien, że ty mówisz o... że o...
Nie, nie powiedziałem.